Dobra, siemka, to co? No wygrywamy, nie?
Siema, siema.
Siema, idę B.
Dobra, to ja lecę A.
Idę C. Nie no idę.
Ja to idę.
Ja też idę C.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ale już tu jest.
Trzech chłop.
Powiedz, że kuzynowi dałeś grać. Ej, powiedz tak, powiedz tak.
Ej, sorry, bo ja byłem w toalecie, kuzyn za mnie grał. I dobra, dawaj. Trolujemy ich, że mam myszkę na kulkę.
Może tam sobie.
Ej, ogólnie to sorry, nie? Ale gram na touchpadzie.
Ameryka, dzięki za suba.
No strasznie, ty graj normalnie. Global jesteś przecież.
Nie.
Global.
O, ja jestem ten gołąb, jak on miał, orzeł.
Global. Gołąb.
Gołąb w kapuście też czasami była ranga, nie?
Gołąb.
Ej, poczekajcie, bo klawiaturę laserową z AliExpress muszę odpakować.
Poczekajcie, bo mi myszka przyszła z...
Zamknij, że mordę.
Ej, bo mi się palce skleiły, strzelać nie mogę.
Dajcie mi MK.
Kulka mi się w myszce zacięła, no. <laughs>
Dobrze mi w dupę.
<laughs> Powiedz, że musi na telefon przełączyć, bo mama potrzebuje komputer.
Kika Praja Projekt, dzięki za suba.
<laughs> Boże. Ej, dawaj, rzuć im flesza, rzuć im flesza, rzuć im flesza, powiedz, że taka taktyka.
Może sprawdzić się.
No, robisz.
<laughs> Powiedz, że taka taktyka.
Pod siebie.
Pod...
Sorry. Misklik.
Taka taktyka.
Oj, sorry, sorry.
Wucha! Wucha!
Ej, no bo mu się wirus załączył, nie? I takie banie strzela.
Ty jesteś mucha.
Kikujemy go.
Kogo klikujemy?
Przeciwną drużynę.
No, dawajcie, kikujemy, no.
Za co mnie kikujemy?
No dawajcie.
Ej, dawaj, innego, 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 innego.
No bo też odpalony.
Dawaj, kikujemy, powiedz innego, innego, dawaj. Dawaj.
Dobra, dawajcie, kikujcie go.
No nie, no.
No nie, nie tak. Tak to się nie bawimy, no panowie, no.
Aha.
<laughs>
Się bardziej wkurzę. Dawaj heada z kosy.
Umiecie jakieś taktyki?
<laughs> Tak, on się bawi. Jak na razie patrz.
Dawaj, zabij naszego, zabij naszego, zabij naszego, zabij naszego. Zabij naszego. A nie, że się odpalił ten gościu.
Dawaj.
Pierdolony odpał.
Przecież on normalnie gra, o co ci chodzi.
To.
Lepiej się gra na myszce z kulką, to ci mówię.
A, sorry, tam była ściana. Zapomniałem, że tam ściana jest.
<laughs>
Siebalny odpal. Ja pierdolę, weź to chłopie wyłącz.
Ja jeszcze nie zabiję.
Zabij, zabij go, zabij go, zabij go!
Jaki masz fart?
Nie no, po prostu Geminate'a się napiłem.
Ciekawe z której strony.
Geminate'a się napiłem.
Chyba ci spirytu za mocno na banie.
Chłopie, jak nie umiesz grać normalnie, to nie graj.
Kar, kar.
Ej, poczekajcie, bo touchpad mi się zaciął.
<laughs> Mam dobry procesor w monitorze.
<laughs>
W dupie chyba. Zamknij tego ryja już.
Ej, dobra. Ej, poczekajcie, bo serio, touchpad mi się zaciął. No dobrze właśnie.
Mam LEDy za biurkiem. Mam LEDy za biurkiem, to wszystko daje.
Mhm.
No.
I cheaty.
Nie, nie, nie. Takie do słuchawek, takie pod biurkiem, wiecie?
Nie wcale.
Gram na touchpadzie, gościu. Mam 2 kile.
Nie no, wielka podkładka pod ten <laughs> pod monitor.
Ej, dobra, wywalcie go może z meczu, co?
No, dobra, siema.
Poczekaj. Poczekajcie, ja i tak dam F2, F2 dam. Ej, dawaj, dajcie jeszcze raz, bo przez przypadek F2 dałem.
No, zjebałeś się, chłopie, kurwa.
<laughs> I dawaj innego, innego, innego. Powiedz, że przypadkowo.
Ej, dobra, dawajcie teraz.
Czemu mnie? Czemu mnie? Czemu mnie? Czemu mnie? Czemu mnie? Niby.
Dobry pomysł.
Nie, no nie kikuj mnie.
Tak, dajcie, no dajcie wiem.
No.
Dziękuję, nara.
Ej, a on zaraz wróci, czy nie?
Nie. Jesteś tak głupi, że to jest chuj, nie?
Dobra, dobra, idź po mleko.
No.
Jak graliśmy z kolegą uproszczonego, to wrócił ostatnio.
To ty nie umiesz.
Fleszuję.
<laughs>
Fleszuję. Smokuję. <laughs> Już nie wytrzymuję. Idź wychyl.
Nie.
O tam, no ładnie. No i co, wcelowany wchodzi, zgłaszam cię.
No dobra, weźcie, zgłoszajcie go.
<laughs> Wallhacka ma.
Zgłaszaj.
Ładnie, ładnie.
Ej, jak się pisze pomarańczowe po angielsku? Purple chyba, nie?
Nie, chyba. Szwarc, Szwarc, o, Szwarc.
A, okej, okej.
Jesteście kurwa głąby, nie?